Dzień dobry, szanowni państwo, witamy w sobotni poranek. Są ze mną poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, prezes Świętokrzyskich Struktur Prawa i Sprawiedliwości, poseł Krzysztof Lipiec.
Dzień dobry, witam.
Pan dyrektor Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji Krzysztof Szczygieł.
Dzień dobry, witam.
Pani dyrektor Szkoły Podstawowej nr 6 Renata Topolska. Pan dyrektor Szkoły Podstawowej nr 13 Sławomir Rymarczyk. Szanowni Państwo, to grono, w którym się spotykamy z Państwem, jest nieprzypadkowe. Ostatnio podczas wizyty pana posła przy budowie szatni przy Szkole Podstawowej nr 1 zapowiadaliśmy, że staramy się wspólnie o dofinansowania ze środków Ministerstwa Sportu na inwestycje sportowe na terenie naszego miasta. Te dobre wiadomości przyszły do nas w tym tygodniu dotyczące tego, że gmina Starachowice otrzyma wsparcie z Ministerstwa Kultury, Dziedzictwa Narodowego i Sportu na wszystkie projekty, które zostały przez nasz samorząd złożone. Wszystkie projekty są to m.in. przebudowy boisk przy Szkole Podstawowej nr 13, przy Szkole Podstawowej nr 9, przy Szkole Podstawowej nr 1, boisk, które zyskają nowe nawierzchnie, a także obiektów lekkoatletycznych, które chociażby przy Szkole Podstawowej nr 13 także zostaną wyremontowane. W przypadku Szkoły Podstawowej nr 6, przy której się znajdujemy, został złożony projekt budowy hali sportowej. Hali, której w tej szkole nigdy nie było, hali, która była przez społeczność tej szkoły długo wyczekiwana, hali, która była też jakby nasz samorząd był motywowany przez mieszkańców i społeczność szkoły w ten sposób, że zmobilizowali się rodzice, społeczność szkolna do tego, żeby wykonać dokumentację techniczną. Trwała zbiórka środków na to, żeby ta dokumentacja powstała. Ona powstała, mamy prawomocne pozwolenie na budowę i rozpoczynamy od tego dofinansowania montaż finansowy. Myślę, że z panem posłem będziemy zabiegali cały czas o to, żeby tych środków na ten cel było jeszcze więcej. Mamy już milion, na ten cel potrzebujemy około 6 milionów, niemniej jednak jest od czego zacząć i z tego się bardzo cieszymy i tu podziękowania, panie pośle, za to dofinansowanie, bo od tego naprawdę możemy zacząć myśleć realnie i poważnie o budowie hali sportowej przy Szkole Podstawowej nr 6. I ostatnie dofinansowanie, i tu obecność dyrektora MOSiR Krzysztofa Szczygła, dotyczy remontu krytej pływalni. Krytej pływalni, która na ten remont także od tych dobrych kilku lat czeka. Mieszkańcy zgłaszali różnego rodzaju problemy, które powinniśmy rozwiązać i przy wsparciu Ministerstwa Kultury, Dziedzictwa Narodowego i Sportu chcemy to robić. Wartość wszystkich tych projektów, które będą realizowane, a które zostały dofinansowane, to ponad 10 milionów złotych, z czego dofinansowanie, które zostało pozyskane, to około 2,5 miliona złotych. Ale jak Państwo nas znacie, będziemy starali się wspólnie o to, żeby kolejne środki dla miasta pozyskiwać. Panie pośle, dziękuję i bardzo proszę.
Bardzo dziękuję. Proszę Państwa, ja pragnę przede wszystkim pogratulować. Te gratulacje składam na ręce pana prezydenta za tę aktywność w pozyskiwaniu zewnętrznych środków do realizacji wielu przedsięwzięć w moim mieście, w Starachowicach. Bardzo się cieszę z tego powodu, że te kolejne środki, o których dzisiaj tutaj jest mowa, trafiają do szkół. To ważne. Szkoła podstawowa nr 6 kiedyś była przeznaczona do likwidacji. Dzisiaj jest bardzo ambitny plan rozbudowy tej szkoły, nie tylko o salę gimnastyczną. Cieszę się, że trzynastka dostaje dofinansowanie, no i basen, którym zarządza tutaj pan dyrektor. To ważne. Ja powiem, jak to wygląda w skali ogólnopolskiej. Proszę Państwa, 374 miliony złotych przeznaczyło Ministerstwo Sportu na zrealizowanie w ramach Sportowej Polski 260 inwestycji sportowych. Do województwa świętokrzyskiego trafia 20 milionów złotych na 21 inwestycji. Z tego 1/4 do powiatu starachowickiego i Starachowice jako miasto są tutaj tym podmiotem dominującym pośród jednostek samorządu terytorialnego. Wsparcie otrzymało jeszcze gmina Mirzec dla sali gimnastycznej w miejscowości Gadka. I proszę Państwa, to jest ważne, aby właśnie samorządy realizowały te zadania przy udziale jak największej ilości środków zewnętrznych. Tak w Starachowicach jest. Ja zawsze mówię, że prezydent Materek jako gospodarz tego miasta jest dobrym liderem w skali ogólnopolskiej w pozyskiwaniu tych środków. To ostatnio również bardzo mocno wybrzmiało podczas wizyty pana premiera Mateusza Morawieckiego, który spotkał się z samorządowcami w Końskich. Tam myślę, że ten dobry głos, który padł ze strony pana prezydenta, no otwiera nam tę drogę ku temu, aby rzeczywiście to, o czym dzisiaj już była mowa, by pozyskiwać kolejne środki finansowe, żeby ta droga była otwarta. Ja przypomnę, w ramach Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych do powiatu starachowickiego trafiło 60 milionów złotych. To bardzo duże pieniądze do jednostek samorządów terytorialnych leżących właśnie na terenie powiatu starachowickiego. Starachowice otrzymały 30 milionów złotych. To spore pieniądze, jest realizowanych wiele zadań przy udziale tychże środków, między innymi Pasternik, czego bardzo gratuluję, bo to jest ważny projekt dla Starachowic, projekt, gdzie rzeczywiście miasto odzyska swoje oblicze, bo kiedyś ten zbiornik był taką perełką, można powiedzieć. Zawsze był dobrym wizerunkiem naszego miasta i mam takie przekonanie, że tak to się już niebawem stanie, bo widzimy, że prace tam są już mocno zakrojone. Ale chcę powiedzieć również o tym, że jest kolejne źródło finansowania wielu zadań. Program Inwestycji Strategicznych. Znacie Państwo ten skrót. Program Inwestycji Strategicznych, w skrócie PIS.
I ten program będzie obsługiwany w ramach Rządowego Funduszu Polski Ład. Ja chcę powiedzieć tak, że już w tej chwili ponad 4000 wniosków z samorządów wpłynęło, zostało zarejestrowanych na kwotę 48 miliardów złotych. To duże pieniądze, a przecież jeszcze nasze samorządy nie złożyły wniosków i myślę, że to jest ta dobra, dobra strategia. Generalnie rzecz biorąc, gdyby samorządy chciały zrealizować wszystkie swoje zapotrzebowania w ramach tego projektu, to nie wystarczy wszystkich pieniędzy, bo tak jak oblicza rząd, to jest kwota 1 200 miliardów złotych, żeby zrealizować wszystkie potrzeby samorządu. Dlatego też to będzie czynione w wielkiej staranności. Polski Ład w ramach programu inwestycji strategicznych będzie realizowany w kilku transzach, co najmniej 6 transzach. W tym roku będzie rozpisana jeszcze jedna oprócz tej, do której samorządy z naszego powiatu będą składały wnioski. Pan prezydent ma już dobre na to pomysły. Mam takie przekonanie również, że pan starosta złoży wniosek na kolejny wiadukt w Starachowicach, bo to jest inwestycja, można rzec, strategiczna. No jeśli chcemy zadbać o starachowicki sport, o promocję naszego miasta, no to muszą być tutaj też i dobre rozwiązania komunikacyjne. I ja bardzo gorąco zachęcam wszystkich mieszkańców Starachowic do tego, żeby tym dobrym programem, jaki jest Polski Ład, mocno się zainteresować, żeby się wsłuchać w prawdziwy przekaz na ten temat, bo chcę Państwu powiedzieć, że Polska się zmieni. Jeśli Polski Ład zostanie zastosowany i wykorzystany w 100%, dogonimy bardzo szybko te kraje wysoko rozwinięte na zachodzie Europy. I chciałbym, żeby na ten temat polskie społeczeństwo przyjmowało tylko te informacje, które są na ten temat prawdziwe. Jest to dużym utrudnieniem dla nas, dla realizacji tych wielkich zadań. Myślę, że samorządy terytorialne są dobrym tego przykładem. Te wnioski, które już są składane, one zaświadczają o tym, że to jest działanie polskiego rządu w dobrym kierunku. Raz jeszcze bardzo serdecznie gratuluję. Przekazuję również na ręce pana prezydenta pozdrowienie od pana premiera profesora Piotra Glińskiego, który w Starachowicach gościł i zna doskonale Starachowice i wie o tym, że tutaj środki finansowe, które trafiają, nie zostaną zmarnowane, tylko zostaną spożytkowane, że tutaj są w samorządzie otwarte głowy, które potrafią na wiele sposobów dokonać różnych montaży finansowych, tak aby można było czynić te dobre rozwiązania przy zaangażowaniu jak największej ilości środków zewnętrznych. To cały czas podkreślam, nie wszystkie samorządy potrafią z tym sobie radzić. Starachowice sobie radzą, bo przecież widać gołym okiem, jak z dnia na dzień zmieniają się Starachowice na dobre. I za to wszystko dziękuję, gratuluję, stawiam się do dyspozycji.
Samorządu starachowickiego, pana prezydenta, Rady Miejskiej, jak i również samorządu powiatowego, bo bardzo mi zależy na tym, aby Starachowice, moje miasto, raz jeszcze podkreślam, dobrze skorzystało z tego, co dzisiaj polski rząd szykuje dla Polski, dla Polaków, dla samorządów. Bardzo dziękuję raz jeszcze.
Dziękuję, panie pośle. Panie dyrektorze, prośba o to, żeby pan w skrócie opowiedział, czego będzie dotyczyła modernizacja krytej pływalni. Zapraszamy tu może przed mikrofony. Tu bliżej, bliżej, bliżej.
Dzień dobry Państwu. Modernizacja krytej pływalni będzie polegała na praktycznie wymianie wszystkich urządzeń dotyczących techniki basenowej, co polepszy oczywiście nam ogólnie rzecz biorąc jakość wody. I od tych piwnic, od podbasenia idąc w górę, płytki na całym basenie do wymiany, drzwi, okna również w dużej części będą remontowane, wymieniane, sufity i dach, czyli generalnie mamy cały budynek, natomiast w środku jeszcze oczywiście klimatyzacja, wentylacja, instalacje, zakupy dotyczące wyposażenia obiektu. Także to będzie, mam nadzieję, po tym remoncie inna jakość, z której Państwo będziecie korzystać i do którego korzystania zapraszamy. Jeżeli mogę, to bardzo serdecznie dziękuję oczywiście całemu zespołowi, wszystkich osób, które są zaangażowane, urzędnikom, ale przede wszystkim tutaj na ręce pana prezydenta i pana posła, jeśli mi wolno, złożyć te podziękowania w imieniu całej ekipy, całego zespołu pracowników MOSiR. To są naprawdę olbrzymie kroki milowe w naszym rozwoju. Dziękujemy ślicznie.
Dziękuję. Pani dyrektor, bo nie powiedziałem o tym, co będzie w ramach budowy tego obiektu przy Szkole Podstawowej nr 6 budowane prócz samej hali sportowej, bo będą tu dodatkowo.
Będą tu dodatkowo na pewno szatnie, na pewno będzie i infrastruktura taka wspomagająca halę, czyli prysznice, łazienki dla osób niepełnosprawnych, czyli ten standard, który powinniśmy już dawno mieć. No i przede wszystkim szatnie, bo niestety mamy bardzo ubogą szatnię, ale stoimy teraz w miejscu, gdzie ta hala będzie. Mam nadzieję, że będzie i teraz już mamy obietnicę, więc spełnią się nasze marzenia. I w tym miejscu chciałabym podziękować rodzicom, bo determinacja rodziców doprowadziła do tego, że wykonaliśmy plan, oczywiście we współpracy z Urzędem Miejskim i wszystkimi wspaniałymi ludźmi na czele z panem prezydentem. I tutaj Też chcemy podziękować naszemu panu posłowi, który też myśli o tym, żeby tutaj na końcu świata, można powiedzieć, ale blisko Lubianki, zaczyna się coś dziać więcej. Cieszymy się, że na naszym osiedlu tutaj społeczność bardzo czekała na tą salę, bo mamy nadzieję, że będą korzystać z niej nie tylko uczniowie, ale także i ludzie, którzy będą chcieli tutaj pograć wieczorami w piłkę czy wynająć salę do innych uroczystości. Także bardzo, bardzo szczęśliwie dziękujemy za tą inicjatywę.
Dziękuję. I pan dyrektor Sławomir Rymarczyk jako przedstawiciel szkół, w których będziemy obiekty sportowe zewnętrzne remontować. A dodam, że do tej hali sportowej oczywiście będą także dodatkowe sale lekcyjne, które także w szkole podstawowej nr 6 są bardzo potrzebne.
No cóż, dzień dobry Państwu. Nasze obiekty są, istnieją, ale już z uwagi na dużą eksploatację zużyły się po prostu i będą teraz odremontowane. Bardzo się cieszę, bo zużycie to znaczy, że intensywnie były wykorzystywane przez uczniów. To są obiekty podstawowe i wykorzystujemy je na lekcje wychowania fizycznego podczas zajęć. Jest blisko szkoły, więc te obiekty są bardzo potrzebne. Ja jako były sportowiec i nauczyciel wychowania fizycznego wiem, jak bardzo ważna jest dbałość o infrastrukturę sportową. Dlatego serdecznie dziękuję panu prezydentowi, panu posłowi za to zaangażowanie nie tylko tutaj w nasze szkoły, ale też i w infrastrukturę miejską, sportową, bo widać, że coś się dzieje i widać, że na tych obiektach też coraz więcej osób się pojawia. Także dziękuję serdecznie.
Dziękuję. Szanowni Państwo, na zakończenie powiem, że pan poseł zdradził to, o czym ja wiedziałem i pan starosta, bo uczestniczyliśmy w tym spotkaniu. Odbyło się rzeczywiście spotkanie z panem premierem Mateuszem Morawieckim w Końskich, na które pan poseł zaprosił samorządowców z całego regionu. Z naszego miasta byłem wspólnie ze starostą starachowickim i rzeczywiście zabiegamy o środki za pośrednictwem pana posła na różnego rodzaju inwestycje na terenie naszego miasta, także w ramach programu inwestycji strategicznych w ramach Polskiego Ładu. Liczę na to, że kolejne dobre wiadomości będziemy mieli dla Państwa. Mam nadzieję, że już po wakacjach wkrótce, że będziemy mogli się dzielić tymi informacjami i że Państwo będziecie widzieli kolejne prace na terenie naszego miasta, które będą realizowane przy udziale środków samorządowych i rządowych. Kwota, która jest niezbędna do budowy hali sportowej przy szkole podstawowej nr 6, to jest około 6 milionów złotych. Dofinansowanie, które uzyskaliśmy, to jest około miliona złotych. To dofinansowanie jest niższe niż 33%, które standardowo się otrzymuje, właśnie dlatego, co wspomniałem przed chwilką, czyli że oprócz samej hali sportowej będą wydatkowane środki na dodatkowe sale lekcyjne, które nie są objęte dofinansowaniem. Mało się mówi, dlatego że od remontów w szkole podstawowej nr 12 zaczęliśmy realizację inwestycji na obiektach sportowych przy szkołach. Szkoła podstawowa nr 12 jako jedna z pierwszych w mojej kadencji pierwszej została wyposażona w zewnętrzne obiekty sportowe, czyli w boiska zewnętrzne. Później nadrabialiśmy te zaległości w innych szkołach. Nie miałem sygnałów, żeby to boisko było zepsute i żeby trzeba było aplikować o środki na jego remont, stąd nie aplikowaliśmy o środki dla szkoły podstawowej nr 12 w tym rozdaniu. Nie przewidujemy zamknięcia szkoły podstawowej nr 12.
Żadnej.
Co więcej, to jak Państwo widzicie, nawet te szkoły, które były kiedyś przewidziane do likwidacji kilkanaście lat temu, tak naprawdę w tej chwili w nie bardzo intensywnie inwestujemy.
Same.
To osiedle, czyli szkoła podstawowa nr 6, w której jesteśmy, to jest szkoła, która też była kiedyś przewidziana do likwidacji.
Dwójka, szóstka, jedenastka.
Mimo tego, że liczba uczniów z roku na rok w naszym mieście spada, to my staramy się inwestować w tę infrastrukturę. Za naszymi plecami znajdują się nowoczesne bieżnie, które niedawno zrealizowaliśmy przy tej szkole. Za Państwa plecami nowa siłownia plenerowa. Za chwilkę będziemy realizowali halę sportową przy tej szkole. W przypadku szkoły podstawowej nr 2 na osiedlu Michałów, o której likwidacji od kilkudziesięciu lat słyszymy, zainwestowaliśmy w zewnętrzny obiekt sportowy, w obiekty lekkoatletyczne, wyposażyliśmy pracownie przedmiotowe, a w tej chwili staramy się rozwijać tę szkołę pod kątem dzieci ze spektrum autyzmu, po to, żeby ta placówka miała szansę przez kolejne kilka, kilkanaście lat przetrwać, mimo niżu, który przyszedł do Starachowic i z którym się mierzymy i z którym będziemy mierzyć się przez kolejne kilkanaście co najmniej lat, dlatego że dzieci w naszych szkołach będzie ubywało. W przypadku szkoły podstawowej nr 11, którą tu Państwo dyrektorzy podpowiadają, która także była przewidywana ileś lat temu do likwidacji, także staramy się o środki na projekt ekoszkoły, czyli maksymalne wyposażenie tej szkoły tak, żeby była atrakcyjnym miejscem nie tylko dla mieszkańców Starachowic, ale także ościennych miejscowości. W ramach środków norweskich około pół miliona do miliona złotych zostanie wydatkowanych na remonty w szkole podstawowej nr 11 właśnie jako przygotowanie do ekoszkoły, a o kolejne środki na ten cel będziemy się starali.
Ostatnie pytanie do budowane.
Tak, koszt budowy wiaduktu w Dolnych Starachowicach to jest między 60 a 70 milionów złotych. Stale rozmawiamy na ten temat zarówno z panem starostą, z panem posłem. Szukamy różnych możliwości finansowania tego projektu z różnych środków, ze środków samorządowych, ale przede wszystkim ze środków rządowych, z różnych programów. Chcemy tak naprawdę robić też montaże finansowe do tego, żeby wiadukt w Dolnych Starachowicach powstał i ten wiadukt możemy zapewnić, że on powstanie. Prędzej czy później po prostu powstanie, a zrobimy wszystko, co w naszej mocy, żeby powstał prędzej.
Nie, no jest wiele projektów, w ramach których można do tego zadania podejść.
Jakie słowa projekty?
Wydaje się, że najkorzystniejszym jest jednak Polski Ład, bo to będzie możliwość uzyskania 95% wsparcia na tą inwestycję, ale myślę, że to ze spokojem trzeba za to zadanie się zabierać. Jest jeszcze Rządowy Fundusz Rozwoju Dróg, gdzie też istnieją możliwości sporego dofinansowania. No miasto musi wybrać taki, to znaczy powiat w tym wypadku, ale powiat tutaj jest w ścisłej Współpracy, korespondencji z prezydentem miasta, który będzie najkorzystniejszy dla samorządu. Wydaje się, że to jednak program inwestycji strategicznych, no ale jest jeszcze sporo czasu, można powiedzieć, bo to do końca lipca trwa nabór, jeśli chodzi o program inwestycji strategicznych, że na pewno ta dobra decyzja tu w Starachowicach zostanie w tej materii podjęta.